Jest kolejny. Go dozbroić. Także mam wszystko fajnie poukładane. Miałem ukłucie teraz. O, jest, jest teraz. Siemanko, zabieram Was dzisiaj nad taką moją ulubioną rzeczkę nizinną. Pojedziemy na okonie. Mam nadzieję, że będą fajnie gryzły. Trzymajcie za to kciuki. Także widzimy się nad wodą. Do zobaczyska. Fajniutki okonik. Coś się rusza. Może się bardziej ruszą, jak ta mgła, ta mgła przejdzie. Teraz dosiadł, ale szczylek.
Czekaj sobie. Wróciłem po dłuższym czasie. Skręcona noga w kolanie nie, niestety nie pozwoliła mi na to, żeby kontynuować łowienia. Ale sezon dopiero się zaczyna, jesienny, także jest dobrze, z nóżką się dochodzi. Zobaczymy dzisiaj taka przygoda z okoniami. Coś się zaczyna dziać, także ja kończę kawkę. Zapraszam do, na film. Jest. Puszczaj, uciekaj. Nie mam nic na nich, żeby ich trochę przytrzymać sobie, żeby się nie odprowadzały, ale może, może nie będzie problemu. Jest. Zmykaj. Jest kolejny. Już fajniejszy jest. O, fajny, fajny okoń. Zobaczcie. Luks. Oj, poczekaj, zaraz cię wypuszczę.
Zmykaj. Miałem ukłucie teraz. O, jest teraz. Tak z dystansu bardziej podałem. O, on zjadł głęboko. Tylko czeburacha wystaje sama. E, już. Zmykaj do siebie. Jest. Taki wielkościowo jak, jak kolega wcześniejszy. Chyba brat jego, rodzony. Bliźniak. Dobra, sprawdzę sobie międzyczasem taką jeszcze taką gumkę fajną. Coś jakby delikatnie zaprzestały. Ucichło trochę, ale nie wiem właśnie czy... Bo waliły wcześniej w tą białą ptantę i nie wiem, czy sobie nie zmienić teraz. Założymy może Easy Shinera. Mam w takim kolorze L T piętnaście fajny. O, w górze ktoś ży- żywcówkę zarzucił.
Pyrduś taki. Pyrduś taki podleciał. Może jeszcze coś podleci innego, grubszego. Dobra, teraz spróbujemy sobie nimbelka wziąć. O, niech będzie taki ciemny na początek. Siedzi. No, przyjemny całkiem. Zobaczcie, jaka ryba fajna. O, sama się odpięła. Dobra, do wody uciekaj. No nie. Tragedia. A my tu mamy. Ojej. <laughs> Zobaczcie. Uszczelka samochodowa z tego worka jest wyciągnięta. A te zielone takie są tłuste. Ktoś wyrzucił po prostu części od samochodu do rzeki.
Pakujemy to wszystko w jedno, w jedno miejsce tu. Akurat mam cały jeden. Olej samochodowy normalnie. Tu sobie zostawimy. Tragedia, nie? Do czego to ludzie są zdolni, co mogą z domu przynieść i wrzucić do rzeki. Nie tak dawno braliśmy udział, właśnie miałem przyjemność brać udział w pomocy przy sprzątaniu z moją rodzinką pewnego zbiornika. Zobaczcie, do czego jeszcze ludzie są zdolni, co mogą z domu przywieźć i wyrzucić nad, nad wodę. Słuchajcie, dzisiaj mimo rocznicy ślubu wybraliśmy się z całą rodziną na sprzątanie wody domowej. Fajna sprawa zorganizowana przez koło. Dużo śmieci jest co robić. Tutaj powiem Wam, że mentalność ludzi jest okropna, bo znajdujemy nawet śmieci takie domowe wyrzucone nad wodą. Ktoś przyjechał, wyrzucił, były w tym worki po odkurzaczu, no to, to raczej z grilla nie pochodzi. Tragedia. E, także e, zbierajmy się wszyscy na takich akcjach i e, polecam sprzątanie, bo sami wiecie, że to jest dla nas samych e, takie coś. Zobaczymy, czy warty jest bra- branie nad wodę. O, jak to smakuje, słuchajcie. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, moje przygody nad rzeką, zachęcam do pisania komentarzy, dajcie łapkę do góry, subskrybujcie też kanał, będziecie na bieżąco. Teraz będę na pewno częściej odcinki wrzucał. Z nóżką już dochodzę, także powinno być dobrze. Mm. To co, do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!